Rozdział trzeci. Czysta sieć determinacji odsłania tajemnice pamięci i informacji. Informacja nie ginie. Każdy ślad trwa, nawet jeśli wydaje się, że zniknął. To echo energii, zapisane w samej strukturze sieci. Pomyśl o wspomnieniach. Niektóre znikają z naszej świadomości. Ale wystarczy drobny bodziec, zapach, dźwięk, jedno słowo i nagle obraz powraca z całą mocą. Czy to cud? Nie. To dowód, że pamięć nigdy nie przestała istnieć. Czekała tylko na odczyt. Tak działa wszechświat. Każde zdarzenie zostawia zapis. Nawet jeśli go nie widzisz, nawet jeśli myślisz, że przepadł, on trwa w sieci. Nie ma zapomnienia, jest tylko chwilowe wyciszenie, uśpienie, ukrycie. Ślady zdarzeń można odczytać po latach, czasem po wiekach. Ziemia pamięta swoje kataklizmy. Światło niesie echo gwiazd, które dawno zgasły. Twoje własne ciało pamięta traumy, których twój umysł już nie rejestruje. To wszystko są rezonanse zapisane w sieci. Ale pojawia się pytanie, jeśli nic nie ginie, jeśli każdy impuls trwa w strukturze, to kto jest prawdziwym obserwatorem? Czy to człowiek, który patrzy? Czy sieć sama w sobie, która wszystko zapisuje? Człowiek jest świadkiem, pamięcią podręczną. Sieć jest archiwum absolutnym. My gubimy detale, sieć nie gubi niczego. Nasze zapomnienie jest złudzeniem. Sieć trwa. Wyobraź sobie bibliotekę bez końca. Każdy akt, każdy gest, każde słowo zapisane w osobnej księdze. My widzimy tylko kilka półek, czasem kilka stron. Ale reszta zawsze tam jest. Czeka. Czy więc naprawdę żyjemy w teraźniejszości? Czy może wciąż tkwimy w nieskończonym archiwum, które na bieżąco odczytuje kolejne rozdziały? I jeśli pamięć jest fundamentem rzeczywistości, to czym jest zapomnienie? Może wcale nie istnieje. Może to tylko zamknięta księga, gotowa do ponownego otwarcia. To pytanie otworzy następny rozdział.